U W Bolec zrobił kolejny stolec. To znaczy dwadzieścia <laughs> lat temu, ale wydaliście mi tego stolca do omówienia. Po raz kolejny. Jego film. <laughs> Ja jedno pytanie tylko zostawiam dla moich wspierających kanału. Why? Ale no dobra, zróbmy to. Słuchajcie, na Enebie jest kozak promocja, także muszę was poinformować, bo jak gracie w różne gierki i doładowujecie tam punkty, to macie teraz piętnaście procent cashbacku przy zakupie takowych, a jest tam aż ponad osiemset ofert, między innymi do Valoranta. Sam w niego gram, także tym bardziej polecam. No i generalnie są jeszcze zniżki na przykład na karty P S N teraz. No i ogólnie możecie gry kupować taniej, bądź też karty podarunkowe. Także sprawdzajcie moje linki pod spodem, bo kupując z nich wspieracie po prostu galerię w pierdzielu, także dziękuję bardzo serdecznie. Przechodzimy do U W Bolca. A od U W Bolca już nie jeden raz dostałem pierdolca, bo kiedyś Kratos mnie skatował dwoma częściami Wyspy Cienia, a teraz pan Siekiera, ostra siekiera, siekiera, motyka, krowa, dupa, pochowano w szafie Bola. Bolec, bolec, to pierdolec, galeria siada znów na stolec. Co? Który wykupił sobie sześciogłowego i ten materiał właśnie jemu dedykuję. To on polecił mi, chociaż nie wiem, czy tego słowa bym użył, dał mi do recenzji, a raczej to chyba wiadomo, że do streszczenia, bo to tutaj będzie, no, <laughs> House of Dead, czyli Dom Śmierci, czyli horror Uwe Bolla z dwa tysiące trzeciego. To znaczy on reżyserował, ale nie pisał. I jest to oczywiście kolejna, jak to od Bolca, ekranizacja gry. Jeszcze z lat dziewięćdziesiątych, słuchajcie, chociaż tam było dużo tych części, no ale to akurat z racji z dwa tysiące trzeciego, no to wiadomo, te pierwowzory wchodziły tutaj w grę. No i jak to film Bolla kosztował trochę, dwanaście milionów dolarów. Jeden, no nie wiem czy z niewielu, chyba tak, ale który się zwrócił w ogóle, bo kosztował dwunastkę, zarobił ponad trzynastkę, no ale jeżeli jeszcze marketing by doliczyć, to nawet nie wiem, czy są na zero, ale to nie jest ważne. W każdym razie jak na niego to chyba mogę mu zaklaskać. Natomiast film to absolutna szmira i tutaj nie mam co do tego żadnych wątpliwości.
Może to będzie kontrowersyjne, co teraz powiem, natomiast uważam, że gdyby Mark Polonia dostał budżet dwanaście milionów dolarów, a nie dwanaście dolarów jak na swoje filmy, czyli ten gość od Szarkuli, Rekinsteina, Kokain Sharka, to zrobiłby to lepiej. No dobra, przejdźmy do fabuły, tam około półtorej godziny materiału, niecałe. No i mamy grupę bohaterów, grupę znajomych, którzy udają się na wyspę. Na wyspę, na której czyhają <laughs> krwiożercze zombie, na wyspę, na którą nikt nie chce ich zabrać, bo wiedzą wszyscy w okolicy, że coś tam złego jest, jakieś być może duchy i tak dalej. Nie do końca w stu procentach chyba każdy jest przekonany. No ale film się tak pięknie malowniczo zaczyna, że ziomeczki podchodzą do jakiegoś typa, który ma łódkę, to znaczy łódź w zasadzie, czy mały statek, ja nie wiem. No i jest taki jeden jego przydupas i jest kapitan. No i ten przydupas mówi, że no, no, nie zawieziemy was, nie płyniemy tam, nie ma opcji. Gościu wyciąga trzysta dolców, a ten dalej, nie, nie, nie. Później podchodzi do kapitana i kapitan mówi, nie, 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 ale za sześćset dolców. <laughs>
I'm not going. I'm not going.
Ale później trwają negocjacje, bo jednak tysiąc dolców chce. No i tysiąc dolców płyniem na wyspę, pięćset teraz, pięćset jak będziemy wracać. Tylko jak się domyślacie, wracać to nie będą, a przynajmniej większość nie będzie, bo ze dwie osoby. Także od razu, ho, koniec filmu. No tak naprawdę to tak wyglądało. Mam jeszcze parę notatek, do których zaraz się odniosę, bo tam takie perełki są montażowe, jak to u Uwe Bolla, ale to do tego zaraz. Przejdźmy dalej do fabuły. Oni wypływają i chcą zrobić ogólnie na tej wyspie imprezę po prostu. No i w momencie, gdy wypływają na brzeg, dociera jakaś taka straż przybrzeżna, coś ala policja i tak dalej. I krzyczą tam, nie płyńcie absolutnie, teraz robimy kontrolę, musimy sprawdzić, czy nie macie narkusów na łodzi swojej, to znaczy, czy nie mają jakichś używek i tak dalej, taka niby rutynowa kontrola. I no właśnie dlatego zapłacili jeszcze więcej, bo myśleli, że ten kapitan zostanie i będzie ta kontrola trwała kilka godzin i nie wypłyną, więc dopłacili mu, żeby uciekł, a on mówi, ja i tak bym to za darmo zrobił. <laughs>
Hate to break this to you, kid, but I would have done it for free.
Skąpy dziad, tyle mogę powiedzieć. No ale dobra, jak dojeżdżają, to okazuje się, że tam nikogo nie ma, mieli być tam ludzie też na tej imprezie, to miała być wielka wyspiarska biba. I tak naprawdę opowiedziałem wam cały film, ponieważ przez godzinę później jest tylko jedna wielka nawalanka. Nie znam żadnego imiona z tego filmu, imienia, jeżeli chodzi o jakąkolwiek postać. Nie, nie interesuje mnie żaden karton stąd. To wszystko jest tak bardzo mdłe, nijakie, zero-jedynkowe i nawet nie, po, nie powiem, że ktoś ma tutaj charakter. Tam są, albo inaczej, Uwe Boll, i nie wiem, czy to w scenariuszu też było, czy to on sobie tak zażyczył, ale przez trzydzieści minut wszyscy się dymają w tym filmie i ich tylko cyce pokazujemy i eksponujemy, no to jednak tutaj reżyser.
A później bohaterowie, którzy są, wiecie, ziomkami jak ja czy ktoś inny, kto idzie, nie wiem, do żabki, zwykłe typy i, i laseczki, którzy raptem później zamieniają się w jakieś Rambo, Terminatoro, koksy i tam normalnie sztuki walki umieją jak Milla Jovovich w Resident Evil. I nawet Resident też miał podobne crapy, ale ten film robi wszystko jeszcze tysiąc razy bardziej, tylko że ona tam się rzeczywiście umiała bić. A tutaj każdy zamienia się w Jackie Chana, każdy się nawala, każdy strzela z Glocka, z shotguna, raptem po prostu z jakąś maczetą, tasakiem. Typie, przylecieliście na imprezę, czemu wszyscy raptem się później napierdalają? Jakieś slow motion, Wonder Woman się dzieją. Zobaczcie scenę. No to jest niebywałe, co się dzieje u Uwe Bolla w filmie, no to po prostu... I te zombie, dwanaście milionów budżet, to tandeta, brzydota, no okej, dobra, to zombie mogą wyglądać różnorako, niech w każdym horrorze nawet inaczej wyglądają, to nawet mam z tym luz, ale Boże, jaki tandetny make-up, zobaczcie, to jest główny złol, to, bo tu jest background zbudowany, to jest jakiś gość, który był kiedyś, kiedyś księdzem, on został wygnany kilkaset lat temu i stwierdził, że musi znaleźć jakiś eliksir, czy tak zmodyfikować krew, czy coś, żeby, to znaczy no zmodyfikować krew, ale nie wiem, jak to dokładnie miało działać, dlatego mówię czy coś, ale chodziło o krew, żeby stać się nieśmiertelnym. I na końcu tego filmu w ogóle pada pytanie, o, chciałaś być nieśmiertelny, dlaczego? Um, a on, bo chciałem żyć wiecznie.
You could be immortal. Why? To live forever.
No, directed by Robert Wade, inaczej się nie da. No, kurwa, to już... No, dialogi, to nawet nie, nie, nie można ich słuchać. W sensie nie trzeba zwracać uwagi, że istnieją. Ten film mógłby przelecieć jako półamatorski teledysk właśnie taki z okolic dwutysięcznego, bo dokładnie tak to wygląda czasami. Tam zabawa kamerą, świruje pawiana bączki trzysta sześćdziesiąt, nawet kręci. Słuchaj, no człowieku, tam docierają ci bohaterowie i jak uciekają już, to raptem znajdują jeszcze innych ludzi, którzy przetrwali z poprzedniej grupki, bo mówiłem wam, tu miało być wielkie party, miała być grupa ludzi, ale większość właśnie już zginęła wcześniej. No i nasi bohaterowie docierają tylko do tych ostatków. No i to oni łączą siły, żeby walczyć. I jeszcze przy okazji przybywa właśnie za naszymi bohaterami zaraz ta straż przybrzeżna i ona też, wiecie, daje im wyposażenie też, jeżeli chodzi o broń i tak dalej. I oni tam wszyscy walczą się naparzają. I do tego jeszcze, słuchajcie, <laughs> muzyczka, jakbym w jakiegoś Need for Speeda Most Wanted grał, no na P S dwa mi się czasy przypomniały, gdzie oni walczą, a to wygląda jak z gierki. W sensie taka muzyczka, du, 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 jakaś gra akcji, w ogóle to nie pasuje, nie? Do, do sceny akcji filmu, to brzmi jak z jakiegoś Tekkena, nie wiem, jakaś taka totalna tandeta.
Żeby było śmieszniej, Uwe Boll twierdzi, że film aktorski w ekranizacji gry nie wystarcza. On jeszcze przebija ujęcia walk ujęciami z gry tej starej właśnie pikselowej. Czyli jest scena walki i w międzyczasie pokazuje, u, tutaj też tak zombiak yy, się naparzał i ktoś go zastrzelił i, i w tym momencie ktoś naprawdę z aktorów to robi, nie? No obejrzałeś, przepraszam, zagrałeś w grę Uwe Ból. Ból to miałem po tym filmie i na tym filmie bardzo ciężko się strawiało. Zagrałeś w grę i teraz co, udowadniasz mi, że w nią zagrałeś, że w ogóle wiesz, że istnieje, że robisz ekranizację gry, tak? Bo może ci napisali scenariusz i nawet nie wiedziałeś, że ta gra istnieje, ale ty chcesz pokazać, że wiedziałeś? I dajesz mi przebitki w tym? To ja oglądam film, czy gram w grę? Jak będę chciał zagrać w grę, zagram do cholery w grę. No coś jest kurwa z tym projektem nie tak, słuchajcie, to jest po prostu niedorzeczne. A teraz przejdę do notatek i odniosę się do kilku rzeczy. Właśnie już tutaj większość i tak wymieniłem i pokazałem, ale jeszcze jakieś rzeczy mam zapisane i na tym będziemy kończyć, bo no, nie ma nic w tym filmie, po prostu kurwa nic. Zero nul. O przebitkach z gry już mówiłem, Wonder Woman mówiłem i pokazałem, bezsensowna nawalanka sobie jeszcze napisałem, tak, no bo to wszystko się dzieje na zasadzie właśnie jakbyś miał World War Z, ale w postaci gry, czy po prostu jakąś typową hordę z Left four Dead, że wiadomo, jak wchodzisz do gierki, no to sobie nawalasz tam z ziomeczkami, wiesz, grupę te, tych zombiaków, tam strzelacie razem, fajnie jest zabawa i ta horda w was ciśnie i wy odstrzeliwujecie to wszystko. No i spoko, to jest beka, padniesz, respisz się, grasz dalej. Ale w tym filmie, gdzie jest grupa typów, randomowych ludzi, która ma uciekać, która nabywa tutaj takie umiejętności walki i każdy chce walczyć i oni muszą przetrwać jakoś tak albo spróbować i walczyć o życie. Ale słuchajcie, no ja rozumiem, że to film o zombie, zombie to wymysł i to filmowy, horrorowy, no ale na litość boską, no jednak zombie to zombie, a ludzie to ludzie, a realizm, jeżeli chodzi o postacie ludzkie, jest zerowy w tym filmie. Co z tego, że to jest ekranizacja gry? No dużo jest filmów o zombie, oni nawet tu się do Romero odwołują i jakoś Romero potrafił logikę zachować, tak? Ludzie się zabarykadowali, strzelali w zombie i tak dalej. A tutaj nie, naparzanka, każdy biega, wybuchy, pościgi, człowieku, muzyczka, montaż, blablabla, cyce, cyce, tak, U W Boll. No kurwa, no po prostu nie. A, no jeszcze chciałem wam pokazać najciekawsze momenty z tego filmu, więc zobaczcie. Hehehe, <laughs> no dokładnie. No to słuchajcie, na chemioterapię mam ochotę się po tym filmie zapisać. Ja nie mam nic więcej do powiedzenia. Dwójka bohaterów przeżywa. Ten ziomek i ta laska wyjeżdżają stamtąd, bo przylatuje jakiś helikopter z pomocą. Ktoś przyleciał na ratunek, w końcu jakiś tam F B I czy coś. No i niby koniec, niby chociaż ci uratowani, ale tak naprawdę chyba nie. Tak przynajmniej zrozumiałem, bo bohaterka została zraniona, tutaj właśnie przy tym swoim wielkim dekolcie.
I przez to, że jest zraniona, to krew tego, słuchajcie, lidera tych zombie, który tam te x lat przetrwał, te setki lat i był niby nieśmiertelny, oni go tutaj pokonują. Laska się z nim nawalała właśnie maczetą, jak słuchajcie, jakiś John Wick normalnie skille miała. A ten ziomek, który też przetrwał, uciął mu łeb. Natomiast prawdopodobnie krew tego zombiaka dostała się tutaj do torsu naszej głównej bohaterki i pod koniec tak tam sugerują. To znaczy jest ujęcie na miasto, że niby się po prostu już wydostali, wiecie, i zażegnana wyspa, chociaż po chuj było tam lecieć, skoro wiedzieliście, każdy wam mówił, że tam będą jakieś złe rzeczy się działy, ale nie, lecimy na imprezę, wiadomo, każdy w tym filmie to debil. Tu nie ma chociaż jednej postaci, która myśli. To ja w ogóle nie wiem, czy są postacie. Dla mnie wszystko się zlepiło wielką, w jedną wielką kulkę i tak ktoś to rzucił przez planszę i zbiło piątki. No dokładnie tak było. No i wtedy pada zdanie, że uuu, no niby już fajnie się uratowaliśmy, ale ja jednak przetrwałem. W sensie narratorem tutaj głosem, wtedy w tym ostatnim ujęciu jest jakby ten zombiak, że właśnie sugeruje, że a, zabiliście mnie? A kilkaset lat żyłem i żyję dalej, bo wprowadziłem swoją krew w krew tej kubity i teraz jestem kubitą. Chyba o to chodziło, nie wiem. W chuju to mam.
Is this the end? Or only the beginning?
zero na dziesięć bym dał, ale no nie, no dwanaście milionów budżet, wiecie, jednak mieli niezłą kamerę. I to jednak, mówię, no <laughs> jeden jest dla Szarkuli i innych filmów zawsze zarezerwowany, więc tu musi być dwa na dziesięć. Bardzo, bardzo złe. Ale gdyby, gdybym nie znał gorszych filmów od tego, no technicznie to ten by też dostał jeden, no ale muszę tę skalę zachować, więc yy, i dwa... Jeżeli ktokolwiek to widział, nie wiem czemu, ale widział, to się podzielcie spostrzeżeniami. No chyba pan Siekiera widział, skoro mi polecił, więc mam nadzieję, że opinia będzie jakaś. I co? Kto z was dotrwał do końca, zostawcie hashtag... Tu nawet nie wiem, co tu powiedzieć, słuchajcie. Hashtag szał. To był szał. Jeden wielki zombiczny, wyspiczny szał. Ja spadam, bo nie chce mi się. Trzymajcie się miłego i hej!